Witam serdecznie, nazywam się Łukasz Waligórski, zapraszam na sto osiemdziesiąte siódme farmaceutyczne podsumowanie tygodnia, a dzisiaj w programie. Nowelizacja ustawy refundacyjnej pilnie oczekiwana. Ministerstwo planuje uszczelnienie apteki dla aptekarza. Rekordowa refundacja receptury aptecznej to wina inflacji. Konieczna dystrybucja FreeStyle Libre w aptekach. Co farmaceuta ma wspólnego z flebologiem? Już blisko trzy lata trwają prace nad nowelizacją ustawy refundacyjnej. Jej projekt był wielokrotnie zmieniany i budził ogromne kontrowersje i emocje. W ostatnich tygodniach odbyły się kolejne spotkania w resorcie zdrowia ze środowiskiem farmaceutycznym, w trakcie których były negocjowane kolejne zapisy tego projektu. Okazuje się, że z tych negocjacji zadowoleni są między innymi aptekarze i właściciele hurtowni farmaceutycznych. W ostatnim tygodniu zarówno Naczelna Izba Aptekarska, jak i Związek Pracodawców Hurtowni Farmaceutycznych zaapelowały do premiera o dalsze procedowanie projektu, który ma trafić wkrótce do Sejmu. A apelowały dlatego, że projekt ten szesnastego maja miał być przedstawiony na Radzie Ministrów. Z ostatnich informacji ministerstwa wynika jednak, że projekt ponownie wróci do prac w resorcie, a wszystko przez zapowiedzi polityków PiS dotyczące wprowadzenia bezpłatnych leków dla seniorów po sześćdziesiątym piątym roku życia i dzieci oraz młodzieży do osiemnastego roku życia. Zarówno aptekarze, właściciele aptek, jak i hurtowni farmaceutycznych bardzo liczą na tę nowelizację ustawy refundacyjnej, dlatego że znajdują się w niej zapisy zmieniające marże hurtowe i detaliczne na leki refundowane. Te marże od bardzo dawna są bardzo niskie. W rezultacie oba środowiska wskazują, że do dystrybucji leków refundowanych muszą po prostu dokładać, że ta dystrybucja się nie opłaca zarówno aptekom, jak i hurtowniom farmaceutycznym. W tej ustawie, w tym projekcie mają znaleźć się zapisy, które mają tę sytuację poprawić, a w rezultacie mają też poprawić sytuację aptek w Polsce oraz hurtowni farmaceutycznych. Od kilku miesięcy w środowisku farmaceutycznym głośno mówi się o konieczności uszczelnienia apteki dla aptekarza. Specjalne stanowiska i apele w tej sprawie podejmowały między innymi niektóre izby aptekarskie. Z kolei pod koniec ubiegłego roku w tej sprawie do Sejmu trafiła petycja autorstwa Marcina Wiśniewskiego, założyciela Związku Aptekarzy Pracodawców Polskich Aptek. Zresztą przedstawiciele ZAPPA od kilku tygodni bardzo intensywnie lobbują w tej sprawie, między innymi na Twitterze, wysyłając mnóstwo wpisów z tagiem uszczelnić A D A, przypominając też Ministerstwu Zdrowia o obietnicach, jakie złożyło ono dwa lata temu. A w uszczelnieniu apteki dla aptekarza chodzi o to, aby zmienić przepisy w taki sposób, by nie było możliwe przejmowanie aptek przez spółki, które na mocy przepisów Apteki dla Aptekarza z dwa tysiące siedemnastego roku nie mogą obecnie uzyskać zezwolenia na prowadzenie apteki. Przejmowanie aptek już działających przez takich właśnie przedsiębiorców jest uznawane za obchodzenie apteki dla aptekarza i skutkuje dalszym zwiększaniem udziału w rynku sieci aptecznych. Wspomniana petycja Marcina Wiśniewskiego została negatywnie rozpatrzona przez posłów Komisji do Spraw Petycji, ale dlatego, że przedstawicielka resortu zdrowia zapowiedziała podczas posiedzenia tej komisji, że resort pracuje nad uszczelnieniem A D A. Przepisy w tej sprawie, przepisy uszczelniające aptekę dla aptekarza, miały pierwotnie znaleźć się w tak zwanej ustawie pionizacyjnej, która cały czas jest na etapie konsultacji publicznych. Okazuje się jednak, że te prace mogą nad uszczelnieniem A D A przyspieszyć, dlatego że niedawno minister zdrowia, a dokładnie w czwartek w tym tygodniu podczas konferencji prasowej zapowiedział, że te przepisy, przepisy uszczelniające aptekę dla aptekarza zostaną wprowadzone do nowelizacji ustawy refundacyjnej, a jak wspomniałem wcześniej, ta nowelizacja może być przyjęta już w tym roku, a prace nad nią trwają bardzo intensywnie już od kilku lat. Narodowy Fundusz Zdrowia niedawno opublikował raport dotyczący refundacji leków aptecznych w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. W tym raporcie znalazły się także informacje dotyczące kosztów refundacji leków recepturowych, a więc leków wykonywanych przez farmaceutów w aptekach. Okazuje się, że po raz kolejny został pobity rekord związany z kosztem refundacji leków recepturowych i to rekord całkiem imponujący, dlatego że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku koszt refundacji receptury wyniósł ponad pół miliarda złotych. Dla porównania wystarczy wspomnieć, że dziesięć lat temu, w roku dwa tysiące dwunastym, ta refundacja wynosiła około stu siedemdziesięciu milionów, a więc oznacza to, że w tym czasie ten koszt wzrósł trzykrotnie. Wzrost, y, kosztów refundacji receptury aptecznej jest regularny i obserwowany od kilkunastu lat. Wyjątkiem pod tym względem był tylko rok dwa tysiące dwudziesty, rok pandemiczny i rok lockdownu. Wtedy faktycznie kwota refundacji, e, była niższa niż rok wcześniej, ale teraz ten trend wzrostowy, e, powrócił. Zdaniem farmaceutów, e, te rosnące koszty refundacji receptury wynikają po prostu z rosnących cen składników do receptury, e, a ich ceny rosną znacznie szybciej i bardziej niż wskazywałaby na to między innymi inflacja. A artykuł na ten temat z wypowiedziami farmaceutów wskazujących na najdroższe i najszybciej drożejące składniki receptury znajdziecie oczywiście w portalu m g r kropka farm. Serdecznie zachęcam do jego lektury.
W minionym tygodniu do ministra zdrowia trafił apel ekspertów środowiska diabetologicznego dotyczący zmiany sposobu dystrybucji systemu do ciągłego monitorowania glikemii. Chodzi tutaj o system FreeStyle Libre. Okazuje się, że ten system jest bowiem dystrybuowany wyłącznie przez infolinię i przez stronę internetową jednego sklepu. Ten system, mimo że jest refundowany, nie jest dostępny w aptekach, tak jak inne wyroby medyczne. A ta refundacja od początku roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego nieco się zmieniła. Ministerstwo zwiększyło zakres refundacji tego systemu, przez co ze zniżką może go otrzymać teraz większa liczba pacjentów. Nie zmienił się jednak system dystrybucji FreeStyle Libre, dlatego pacjenci, którzy chcą go uzyskać z refundacją, nadal muszą korzystać z tej jednej strony internetowej i jednej infolinii. I zdaniem ekspertów to utrudnia dostęp do tego rozwiązania. W swoim apelu do ministra zdrowia eksperci wskazują także, że niezwykle wartościowa byłaby pomoc farmaceutów w dystrybucji tych systemów. Producent co prawda udostępnia na swojej stronie internetowej filmy instruktażowe, ale to nie rozwiewa wszystkich wątpliwości. Dlatego dodatkową zaletą możliwości nabycia F G M w aptece byłoby to, że przy zakupie pacjent mógłby w razie potrzeby skonsultować z farmaceutą zasady użytkowania systemu. Później pacjent już się wszystkiego nauczy, ale początkowe trudności w obsłudze mogą być na tyle duże, że czujnik może się zmarnować. Czytamy w liście ekspertów do ministra zdrowia. Autorzy tego listu apelują do ministra zdrowia, aby ten podjął kroki i działania w stronę zmiany systemu dystrybucji FreeStyle Libre w taki sposób, aby był on dostępny w ramach refundacji także w aptekach, tak jak między innymi to ma miejsce we Francji. W minionym tygodniu swoją premierę miał kolejny numer magazynu M G R kropka farm. Magazynu, przypomnę, całkowicie bezpłatnego, którego w wersji online można pobrać z portalu M G R kropka farm. Linki do jego pobrania znajdziecie wszędzie na naszej stronie, nie powinniście z tym mieć żadnego problemu. A w najnowszym numerze skupiliśmy się przede wszystkim na edukacji i uaktualnianiu wiedzy pracowników aptek, szczególnie w zakresie dolegliwości sezonowych. Tak więc w tym numerze znajdziecie między innymi mnóstwo artykułów o alergiach, różnych ich rodzajach i najnowszych sposobach ich leczenia, ale także o preparatach na odchudzanie, zarówno tych dostępnych bez recepty, jak i suplementach diety, ale też sporo miejsca poświęciliśmy popularnym ostatnio analogom G L P jeden, rozwiewając wszelkie mity na ich temat. Postanowiliśmy także zmierzyć się z tematem niewydolności żylnej. W rozmowie z doktorem Łukaszem Paluchem, flebologiem, zastanawiamy się, jaką rolę farmaceuci mogą odegrać w profilaktyce i leczeniu niewydolności żylnej. Jest to temat o tyle interesujący, że niewydolność żylna to jedna z chorób zawodowych pracowników aptek. Warto więc przeczytać ten wywiad z czysto osobistych pobudek.
W magazynie oczywiście znacznie więcej wywiadów i artykułów. Ten numer wyjątkowo ma nawet więcej niż standardowe sto dwadzieścia stron, dlatego tym bardziej zachęcam do jego pobierania i czytania. Przypominam, magazyn jest bezpłatny w wersji online. Serdecznie zachęcam do jego pobierania, a linki do jego pobrania znajdziecie wszędzie na stronie m g r kropka farm albo docelowo także pod adresem m g r kropka farm ukośnik magazyn. Zachęcam do czytania. I to już wszystko w tym farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia. Bardzo dziękuję za uwagę. Oczywiście po więcej informacji z rynku aptecznego, rynku farmaceutycznego zapraszam na portal m g r kropka farm, gdzie codziennie przygotowujemy nowe doniesienia na temat tego, co ważnego dzieje się dla farmaceutów w Polsce i nie tylko w Polsce. Przypominam także o nowym numerze magazynu m g r kropka farm, który można bezpłatnie pobrać z portalu m g r kropka farm pod adresem m g r kropka farm ukośnik magazyn. W farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny program już za dwa tygodnie.